Are you happy to watch some cartoons? <laughs>
Siemano.
Cześć. Rafał, dawaj żółwika.
Cześć, cześć. Ale ona jest robiona, to nie jest, to nie jest tak robione, że masz jak w Polsce takie, jak się nazywa, już popaczkowane, tylko oni to
Filmik dzisiaj o tym polskie kino na Filipinach. E, dla dzieciaków to jest organizowane. Tak. I dowiecie się zaraz więcej. Nie wiem, co powiedzieć, bo dawno nic nie kręciłem, więc się tremuję. A. Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie Rafał nabiera wody do baniaków dla dzieciaki. I dla, dla dzieciaków. Słuchajcie, dobra bania, bo my dopiero przyjechaliśmy, a dzieciaki tam, zaraz wam pokażę, już wszystkie na krzesłach siedzą, a dopiero co tutaj biegały jak szalone, jak to dzieciaki, nie? <laughs> I ma. Super dzieciaki, nie? Hello kids, are you ha- <laughs> wow. To jest reakcja, co? To jest reakcja. Are you happy to watch some cartoons? Once again, what's your favorite cartoon? Moana? This is uh, Filipino or uh, English, American? Pytają się, co będą oglądać, ale nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Five more minutes, okay?
Popcorn. Słuchajcie, no i akcja wygląda tak, że oni robią to, co robią, inwestują w to swój czas. No i chcielibyśmy, żeby ci, którzy chcą wspomóc to, to to wspomogli. Chodzi o to, żeby za ten popcorn, za te napoje nie musieli płacić z własnych kieszeni, bo robią naprawdę bardzo fajną rzecz i no głupio by było, gdyby jeszcze do tego dokładali. Więc jeżeli chcecie wspomóc i zasilić jakby pieniążki, które zostaną przeznaczone na popcorn i napoje, to jakieś tam linki do tych wpłat będą pod spodem. Namawiam was gorąco do tego, żebyście wsparli ten projekt finansowo. Jeżeli nie finansowo, to możecie udostępnić i podzielić się z ludźmi. Słuchajcie, akcja wygląda tak, że Racha... E, Rachał. <laughs> Słuchajcie, akcja wygląda... Okej, słuchajcie, akcja wygląda tak, że Rafał, Monika i Wojtek zrobili projekt polskiego kina dla dzieciaków na Filipinach. I co piątek organizują takie seanse, w których wyświetlają bajki dla dzieci na projektorze. I większość z tych dzieciaków po prostu nigdy w życiu nie widziała bajek na projektorze i pierwszy raz mają taką okazję doświadczyć czegoś e, takiego jak kino. Jeszcze do tego w plenerze. Plus popcorn, który tam przygotowują co piątek.
Ile wy tego popcornu co piątek?
To dwieście paczek tygodniowo spokojnie, minimum, nie?
A ile kilo to było?
pięć kilo ziarna.
pięć kilo ziarna co tydzień w piątek smażą popcornu, dwadzieścia garów. To wychodzi dwieście paczek i to co piątek, plus napoje jeszcze, także mega fajna zajawka. No i dzieciaki sobie oglądają bajki, jedzą popcorn, popijają sok. Elegancko.